Chcesz zdobyć zawód przyszłości? Jeśli tak, to warto 21 marca wybrać się na Mechanalia do Zespołu Szkół Technicznych Mechanik, czyli na Dzień Otwarty Szkoły.
Każdy, kto przyjdzie na nasze mechanalia, będzie mógł zobaczyć, w jakich pracowniach pracujemy.
Po szkole oprowadzać będą uczniowie wraz z nauczycielami. Przygotowano także szereg atrakcji.
Będzie straż pożarna, będzie pokaz pierwszej pomocy przedmedycznej. Oczywiście będzie grochówka z mechanika. Do tego będziemy mieli samochód hybrydowy, który będzie można zobaczyć od środka, wewnątrz, jak to wszystko wygląda. Będziemy również mieli pokaz firm, z którymi szkoła współpracuje.
A jest ich kilkadziesiąt. Zaprezentowany zostanie także nowy kierunek kształcenia dekarz. Jednak dobra szkoła oferuje coś więcej niż tylko naukę. Prężnie działają tu kółka zainteresowań, wolontariat, a także wymiany uczniowskie w ramach programu Erasmus+.
Wyjeżdżamy na praktyki zawodowe, ale wyjeżdżamy również na takie wymiany kulturowe, żeby poznać inne kultury, inne narodowości.
ZST Mechanik oferuje bogatą gamę kierunków.
Mechatronik, spedytor, technik grafiki i poligrafii cyfrowej, technik pojazdów samochodowych, czy technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej oraz technik budownictwa. To są zawody, które tak naprawdę są bardzo poszukiwane na rynku pracy i kształcąc się w tak dobrym miejscu, z tak dobrze wyposażoną bazą, z pracowniami i tak dalej, naprawdę jest to bardzo dobre miejsce, żeby zdobyć zawód przyszłości.
Zapraszamy uczniów klas ósmych i ich rodziców do uczestniczenia w Mechanaliach 21 marca od godziny 9 do 13.